Hej! Witam Was w moim pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w M S P. Dobra, to <laughs> zacznijmy. Hmm, tak, jestem Sasia, spacja, Sasia, spacja, Sasia. Mam piętnasty level, ogólnie nie potrzebuję levelu do szczęścia. Jak nie wiem komu, na przykład Ala Kinga, Arli. I no po prostu nie obchodzi mnie level. Dobra. Mm, większość z Was gra w M S P. Ja sądzę, że to jest najlepsza gra, którą miałam, oprócz Minecraft i Simsów. No super, będą teraz te. Czy już są Simsy cztery, no jeszcze ich nie mam. Niestety. Kto ma, pisze w komentarzach. Właśnie. Jeżeli będziecie fajni, to wymyślicie imię dla mojego kotka. Na razie nazwę go Miałka. I, i, i co mam jeszcze powiedzieć? No tak. Przebiorę się. Tylko jedna rzecz. Zróbcie mi loki, bo serio, nie wiem jak się przebrać. Odcinki to bodajże będą wychodzić yy, dwa razy w tygodniu. Albo jeden raz. Zależy. Boże, Sasia, jak ty wyglądasz mocno. Nie wiem czemu, ale zawsze mi się podoba ten uśmiech. Sasia ciągle jest szczęśliwa. To mnie nie mogło. Nie, nie możesz mieć makijażu. To będziesz mieć. Jest taki czarny. Ja lubię, jak ktoś ma taką ciemną skórę, bo nie wiem czemu, ale to mi się bardzo podoba.
Coś myślę, że mi brakuje, ale... A. To wszystko? Nie, mi się wydaje, że miałam coś innego. Kurczę, mogłam zrobić ten logo. Pyk, płucący gwiazd. To jest mój nowy ten. Image! Nie. Nie chce mi się. Kogo to zrobiłaś? No wow, a dla kogo to jest? Dla innych. Dla Iska. Ładna jesteś. Nawet. Wiem, że jestem ponura, ale normalnie zimno. Kurde. Ta zimno mi, a mam otwarte okno. Zaraz wracam. Dobra, <laughs> jestem. Jeżeli chcecie wiedzieć, yy, no po prostu z jakiego chcę, yy, no z jakiej gry chcecie mieć te filmiki, to no dajcie, znaczy, napiszcie komentarze. Bo dzisiaj mówię bez sensu. Dzisiaj, dzisiaj jestem szalona. Okej, wiem. Ten filmik będzie o tym, kogo pozdrawiam. Najpierw zacznę od ostatnich. Um, no to tak, nie ma tu żadnego chłopaka. Czyli was wszystkich pozdrawiam. Buziaki. Ej, dobra. Ciebie, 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 ciebie. Ej, wiem, że mam cię na Facebooku. Um, um, powiem ci, że tu nie ma żadnej Agaty. Więc nie. Kwiatuszek. Tak, wszystkie wypy jeszcze pozdrawiam. Ciebie. Ciebie w sumie też. Okej. To ciebie też. Ciebie też. Ty jesteś youtuberką. Nie, nie pamiętam, jakiego linku masz. Hej, ziom. Teraz może napiszę. No nie zdążyłam. Dobra. Um. O, ciebie pozdrawiam, kiedyś byliśmy razem.
I to bardzo jeszcze go boli. Aj, pokonałam cię w levelu, Ernesto. Dobra, sorry, jestem... Em, em, dziwny jesteś. Nie wiem, kiedy cię akceptowałam, ale nie. Chyba byłam taka rozkojarzona. Nie macie! Chyba już drugi raz zaglądam. Tak, subskrybujcie jej też kanał. Ona jest moją naj, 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 lepszą koleżanką. Chociaż dzisiaj mnie wkurzyła. Znaczy nie wkurzyła mnie, no była taka kuku. Wiesz co, jak teraz to oglądasz, to sorry za to. Ale serio, była dzisiaj taka świrnięta. Wiem, że ciebie też nie będzie, ale ty też jesteś moją naj, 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 naj lepszą koleżanką. Spoko. Ja powiem ci, powiem ci, że jesteś świrnięty. I em, em jesteś świrnięty, jesteś gorzej niż myślałam. Em, I ciebie nie pozdrawiam. Jeżeli to oglądasz, to pamiętaj, że nie pozdrawiam cię. Dobra, nie, dzisiaj mi naprawdę odwala. Nie. Nie zwlekajmy na to. To tak. Jeśli chcecie y, mieć odcinek, to subskrybujcie. Dajcie jakieś komentarze, jak ma się nazywać mój kot. A właśnie. Jeżeli y, chcecie, kurde, żeby ktoś występował w moim odcinku, to hmm, poczekaj, bo nie znacie nikogo. To albo ta Lolowa jeden zero jeden dwa, to piszcie, możecie pisać Lolowa albo Misia Wrosia, bo tylko oni i jeszcze Interdruk trzy trzy trzy, co tam był. Bo to jest też moja koleżanka i no jest jako chłopak. Nazwijcie go też jeszcze. Tego muzycznego. Dobra, to już nic nie mam do powiedzenia.
<laughs> Jej, weszła! Dobra, to ten odcinek może być jeszcze troszkę dłuższy. I chcę, ja chcę, żebyście zobaczyli naszą codzienną rozmowę.